Z tej strony Wojtix i chciałbym wam pokazać dzisiaj w odcinku dzisiejszym, jak można edytować filmiki jakieś albo tworzyć na telefonie. Myślę, że ten filmik powinien być na moim kanale. Jakby ktoś śledził mój kanał i by chciał być youtuberem, to tutaj jest taki mały tip, że pierwszy krok to musicie stworzyć kanał na YouTube. Tutaj macie to, a tutaj macie tu w rogu, klikacie tu, macie, jak tego nie macie, to tutaj klikacie gdzieś tu swoją nazwę albo tu gdzieś i tutaj jest stwórz kanał, chociaż u mnie tak było. I tu stworzyłem kanał, potem dałem nazwę i potem to tam rzeczy te inne itp. A potem był kanał i potem normalnie sobie wrzucałem filmy. A żeby wrzucać filmy, znaczy najpierw wtedy shorty nagrywałem tylko, ale teraz to już nagrywam na telefonie i shorty. A więc pierwszym krokiem, żeby nagrywać na telefonie, to musicie sobie tą apkę, tą Mobizen. I tu to o, tam i tu wam się wyświetli to. Tu będziecie musieli zrobić taki test i to wam się wyświetli. Jak to klikacie, to tutaj właśnie się nagrywa to. Bo to po prostu to jest jakby takie coś jak Game Booster. Tutaj co w rogu macie, jak gracie w grę, na przykład w Roblox. I Game Booster to jest to samo, tylko O, zrobiłem teraz ścięcie, bo musiałem coś zrobić, ale już ogarnąłem. I to po prostu chodzi, że ten Game Booster to po prostu jak macie kanał już na YouTube, to po prostu macie Mobizen albo Game Booster i po prostu jak nagrywacie jakiś filmik, to tutaj to wam się wyświetla i tu po prostu klikacie to i tam nie wiem, coś tam to ogarniacie, a potem jak już jest dobrze, to po prostu wchodzicie tutaj w YouTube, klikacie to tutaj, o w ten, tu na środku, ten plus, co jest w kółku i macie tu prześlij film. O, tu macie prześlij film i tu na przykład, tu jak tamten Game Booster albo to Mobizen, to tutaj wam on się dodaje, tak jak tu robiłem ten edit, to tutaj go po prostu ten i tu po prostu go dodawałem. Tu na przykład kliknijmy sobie przykład to. Tu właśnie tu to dalej klikacie to albo tu robicie o.
Sony Alex.
Tu na przykład dodajecie dźwięk i tekst to. Tam dalej potem dajecie komentarz i itp. I tam tytuł. Gdzie jest i ten, i to po prostu dajecie potem tam na dole prześlij film i potem wam tu się i po prostu wam wyskakuje właśnie to, co mi wyszło tutaj i o YouTube, że i tutaj zamiast nie to, na przykład nie, że Bartix polubił mój film, tylko po prostu, że tutaj jest taki pasek i tu się ładuje. Potem jak się załaduje, to możecie wejść na swój kanał i go obejrzeć, albo po prostu kliknąć w to powiadomienie i po prostu zobaczyć. I na przykład ja tego nie wiedziałem na początku. Ja nawet z YouTube'a się tego nie dowiedziałem, tylko po prostu kiedyś oglądałem takie coś i widziałem, że jest Mobizen i przypomniałem sobie o tej apce i ją zainstalowałem. Znaczy najpierw to robiłem z Game Boostera.
Ale potem to sobie przypomniałem o tej apce. Potem jeszcze chciałem to edytować, jakieś mieć edity i po prostu jak a drugie, żeby edytować swoje filmy, to musicie sobie zainstalować to CapCut. O, ja już mam to CapCut i tu mam to, tu o, tu mam i to tutaj shortcut to jest jakby zdjęcie, albo tam to jest jakby taki short, albo tam po prostu zdjęcie robisz do jakiegoś edita, albo short, albo po prostu jakiś film do jakiegoś edita, znaczy edit do jakiegoś filmu. Znaczy chodzi po prostu, że macie short i tutaj go po prostu dajecie to, o, i tutaj macie short jakiś i go tutaj klikacie go, tu są filmy albo te zdjęcia i tutaj wchodzicie w to i jest, tu wchodzicie i tu potem dodajecie te piosenki jakieś albo po prostu dodajecie jakieś mrugnięcie albo te rzeczy itp. I potem dajecie też tytuł. Też dajecie tytuł i tam na przykład to samo co w shorcie albo w filmie. I po prostu tak samo jak robisz short, czyli przesyłasz to i to wchodzi na twój kanał. Na przykład tak jak zrobiłem tego Tritsus tu. O, tego Tritsus.
Tu, ale przepraszam, bo tu napisałem tutaj Trucus. Przepraszam. Wybaczycie mi? Czy nie? Ja już bym kończył, więc ja nie przedłużam. I tu był Wojtix. Spacja Wojtix. Ja się żegnam i pa.